Witamy, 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 witamy serdecznie na Craftcore. Jesteśmy na Craftcore i to jest kolejny odcinek Historii Gildii. Jest z nami Gildia ZGON.
Dzień dobry.
Witamy lidera Bociana i pozostałych członków gildii, którzy są z nami na TeamSpeaku.
Witam wszystkich. Witamy. No
Przywitajcie się.
Hello.
Siema.
Siema.
Także my widzimy się zaraz na ich kuboidzie i chcieliśmy jeszcze bardzo podziękować za, dla osób, które wbiły gra, gracza zweryfikowanego. Bardzo nam się podobał zamek adminów. Niestety administracja i youtuberzy dostali w pierdziel. Przegraliśmy to niestety, ale to jeszcze kiedyś się odrobimy, bo T N T było wzmocnione i mieliście jakby większe szanse na przebicie naszego zamku, ale to jeszcze się zmieni kiedyś. Także widzimy się na kuboidzie Gildii ZGON.
Dobra, więc jesteśmy już na Kuboidzie Gildii ZGON e, i zaczniemy od takiego pytanka. Skąd pomysł na tag gildii i jakie jest rozwinięcie?
Pomysł na tak wziął się z y, tego powodu, że mieliśmy kiedykolwiek, kiedyś gildię na serwerze hardcore i były częste deady niż zabójstwa i tak wziął się zgon, bo wtedy były zabójstwa i zgony.
Mhm.
Nie były wtedy wyjebki czy tam śmierci, jak to tam ktośkolwiek pisze na serwerach. No i w sumie tak wziął się zgon, a rozwinięcie wzięliśmy i tak zginiesz, prawda? Bo to, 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 to tak czy jak w tych, o to chodzi na serwerach, żeby, żeby na tych serwerach ginąć i zabijać oczywiście, prawda?
Mhm. Dobra, kolejne pytanie. Kiedy założono gildię i jaka jest historia jej powstania?
No to oczywiście gildię założono na S K K F-ie w dwa tysiące czternastym, przełomie dwa tysiące piętnastego roku i grało oczywiście tam piętnastu znajomych, około dwudziestu. No i historia była znana od Bociana, którą on opowie.
Tak, historia e, gildii powstała tak naprawdę, rzecz mówiąc, e, od tego, iż gdyż ponieważ mieliśmy sojusz z e, najbardziej znaną e, w tych czasach e, gildią Hason, został sojusz mniej więcej, tak można powiedzieć, podpisany na dziesiątej edycji, bodajże jedenastej S K K F-a, gdzie bodajże Kopia, czy ktokolwiek przypisał na serwerach, to pomoże nam z przebijaniem innej gildii lub e, z pomocą. No i wtedy chłopaki żeśmy się zgrali, podpisaliśmy sojusz i wtedy już załapaliśmy, zaczęliśmy łapać na fame od innych youtuberów oraz innych członków gildii. Później zaczynaliśmy się, zaczynaliśmy wbijać się w tabelę, w kile oraz e, w topkę graczy na serwerze. Następnie założyliśmy fanpage'a, na którym w tamtych czasach posiadaliśmy około dwóch tysięcy lajków. Na tamte czasy to było bardzo dużo. Po, po reakcjach było masakrycznie, w konkursach tak samo. A największą miazgę zrobiliśmy na jednym z też serwerów hardcore M C A C, gdzie w gildii zrobiliśmy rekord liczby członków online. Było to ponad dwieście dziesięć osób online na serwerze, czy założone cztery akademie, gdzie w tamtych czasach naprawdę to nie było możliwe. I w sumie Od tamtych czasów zaczęliśmy być największą masówką na serwerach e, hardcore, jakich e, easyhc i w sumie stąd
Przez to również zostaliśmy tak jakby na początku zhejtowani, ale potem hejt przeszedł.
odzywało się bardzo dużo do nas youtuberów, czy z dołączeniem do gildii oczywiście. Gildia była też e, rozsławniana przez nich, a jak i ten fanpage, jak i youtuberów. Lecz najbardziej rzeczywiście ta liczba osób, która sprawiła na serwerze M C A C, to było naprawdę ogromna dla mnie, rzecz mówiąc, cyfra, jak i <laughs> ilość członków gildii, że to była miazga. W wieku piętnastu lat, szesnastu, liderować ludźmi, gdzie zarząd gildii wtedy składał się tylko z pięciu osób na dwieście, to naprawdę był pogrom. Naprawdę był pogrom, lecz no, jak to można powiedzieć, nie każda gildia jest idealna, każda gildia.
Można powiedzieć, że to był nie lada wyczyn oczywiście dla takiego młodego człowieka.
<laughs> No, a rzecz biorąc, e, gildia naprawdę nie jest e, idealna, jak każda inna mówiła, że jest idealna. Tak naprawdę jesteśmy, z-, popatrz na nas, zobacz co widzisz. To są ludzie, są ludzie, którzy naprawdę mają złe dni, dobre dni, są toksyczni, nie są toksyczni, toksyczni, ale trzymamy się razem, tak?
Lider do zmiany.
Jesteśmy ekipą, spotykamy się na meetupach, tak jakby e, gildyjnie, e, spotykamy się na żywo, oczywiście. No i w sumie chciałem powiedzieć, że no taka ekipa, a tyle frajdy daje, tak przyjemnie się lideruje. Nie jest to taka rzecz taka normalna. To jest taka, rzecz mówiąc, ekipa do...
Czujemy się jak rodzina.
<laughs> Rodzina. <laughs> Family friendly.
Zaczęło się od znajomych.
<laughs>
Teraz jest rodzina. Jesteśmy jak jedna kropla wody.
Ilu was w takim razie gra mniej więcej w, tak w ciągu edycji? Jakichś większych serwerów oczywiście, na przykład na, na Craftcore, ile, ilu was tutaj jest aktywnych?
Aktywnych na Craftcore na całej edycji było nas ponad trzydzieści osób, średnio dwadzieścia, od dwudziestu do trzydziestu osób, na starcie było nas ponad pięćdziesiąt. Są ludzie też dorośli, jak i e, młode osoby mamy i większość osób e, pracuje, mamy średnią wieku ponad osiemnaście lat, więc to jest dla nas też trudno, żeby utrzymać aktywność na serwerze, lecz e, rzeczywiście dawaliśmy radę w sumie, jak e, mówiłem chłopakom, żebyśmy zrobili zbiórkę na obronę Kuboidu lub zbiórkę na klepę, to chłopaki rzeczywiście spinali dupę. <laughs> Niektórzy brali L cztery lub wolne, żeby rzeczywiście wbić, pokazać, że nie chcą odpuszczać edycji na serwerze.
Dobrze, a jak wam się gra?
No, gra się wyśmienicie.
Zajebiście.
Edycja, edycja jak widać trwa, jesteśmy top jeden aktualnie aktywności.
Wyśmienicie się gra.
<clears throat> No, nikt nie narzekał, każdy się dobrze bawił.
Na początek były problemy z tymi setami. Rzeczywiście chłopaki narzekali na te sety cztery trzy, lecz po dłuższym czasie i e, gracze też pisali do administracji, żeby zmienić tą, zmienić te sety na trzy trzy i rzeczywiście edycja się naprawdę polepszyła, chłopaki zaczęli więcej grać, postanowili, że za, Zaczną trzy razy więcej być aktywni, robić te fragmenty na klucze, kupować w końcu skrzynki i inne farmazony.
Mhm. To lecimy z kolejnym pytankiem. E, jakie są zalety waszej gildii?
Tak naprawdę naszą zaletą gildią jest tak, że naprawdę szybki jest dostęp co do liderówki. Mam do siebie numer telefonu, Facebook, w media społecznościowe. Bardzo w sumie jakiś zarząd wyda jakieś polecenie dla gildii. Oczywiście no, będą jakieś problemy, ale jak zepną dupę, mamy toksycznego zarządcę tutaj, e, gangstę, który naprawdę jak wydrze chłop, e, e, wydrze chłop, ga, e, zadrze gardło, to naprawdę chłopaki potrafią w podskoku biegnąć, biec na przykład, wykopać fosę, czy zebrać złoto, nabojki lub inne potrzebne rzeczy, na przykład typu design.
Bocian.
Tym się zgodzę.
Czyli, czyli jak trzeba, to...
Jak trzeba, to naprawdę każdy potrafi wszystko zrobić, a co do kłótni i wad, e, taka prawda jest, że żadna gildia nie jest idealna, prawda? Każdy ma swoje toksyczne, e, toksyczne czy tam e, złe wady, a jeśli jakakolwiek gildia mówi, że nie ma patologii, że nigdy nie, u niej nigdy nie było żadnej kłótni, ani wrzasku, ani kastratów, ani młodszych osób, to jest w błędzie, bo tak naprawdę ta gildia to jest bardzo toksy-, toksyczną gildią, to jest, to się nie da ująć, to naprawdę ta gildia jest naprawdę ciężka co do utrzymania.
Nie, nieprawda, proszę nas nie wyzywać.
Każdy, każdy, każdy gracz,
Taki liderem na pewno.
Taki lider.
taki, każdy gracz, każdy, każdy jest inny, po prostu do każdego trzeba podchodzić inaczej, tak? Każdy po prostu ma swoje wady i zalety.
Mhm.
Największą wadą jest tym, że e, największą wadą jest to w gildii, że po prostu jak nie ma żadnego zarządu, e, zarządu gildii, to naprawdę może być chaos. No ale naprawdę teraz się ekipa polepszyła. No już rzeczywiście średnia wieku plus osiemnaście, to już chłopaki nie mają siły w tym wieku już się kłócić o e, klocki i naprawdę potrafią z-, ugryźć się za język, po prostu zrobić to, co mają zrobić i przyjść później powiedzieć: o bocian, zrobiłem tyle i tyle i pochwalić się, że po prostu wykonują swoją robotę i nie przeszkadzają innym członkom gildii gry na serwerze.
Dobra. Dobra, a czy wy macie rekrutację, czy raczej gracie taką stałą, zaufaną ekipą?
Oczywiście <clears throat> rekrutacja jest zawsze włączona, wybieramy oczywiście najlepszych graczy. Um, zawsze ktoś odpadnie, ale najmocniejsze ogniwa no, zostają u nas po prostu. No i tak się tworzy ekipa.
I staramy zrobić się, można powiedzieć, y, gildię pod topkę na różne serwery, tak jak właśnie bywało to na Craftcore. Staraliśmy się utrzymać topkę, ale jak, jak wychodziło i nie wychodziło, to i tak dalej staraliśmy się po prostu bić topkę, nie?
Staramy, staramy się,
I no.
Mhm.
staramy się po prostu zrobić dużą ekipę z ogarniętych graczy, wyeliminować wszystkich takich tak naprawdę niegrających albo odwalających i no i
Po prostu potrzebujemy aktywnych ludzi i jak wiadomo, no, średnia wieku to osiemnaście lat i nie każdy po prostu może, no.
Po prostu mi trzeba mieć dobre poczucie humoru i, jak to mówiąc, dystans co do nas, bo naprawdę jesteśmy toksyczni i nieraz jak ktoś coś nie, nie złapie i złapie to do serca i naprawdę źle to ujmie, to denerwuje się, zaczyna ubliżać, a w najgorszym wypadku jak to można powiedzieć, oszusty robi za to, że się nie zna na żartach lub yy, źle to odbierze.
E, no właśnie, a co do oszustów, to jak, jak rekrutujecie nowe osoby, żeby takich oszustów raczej unikać?
Oczywiście radzimy sobie tak, że zaczynamy od podania wszystkich informacji, karty kredytowych, yy, mamy, taty, nie no, żartuję oczywiście, i podstawową, tak jakby sposobem podstawowym jest AnyDesk, który nam pozwala na dostęp do sprawdzenia logów TeamSpeaka, tożsamości i innych takich rzeczy, które pozwolą nam po prostu na sprawdzenie, czy osoba jest legit, czy nie. I tak eliminujemy ludzi.
Mhm.
Oczywiście na serwerze jeszcze są fajne, fajne permisje, które pozwalały na dostęp i niedostęp oczywiście do redstone'a, do stoniarek i wszystkich innych rzeczy, gdzie, <clears throat> gdzie nie mogły po prostu nowe osoby dostać się tak jakby do kopiących osób na szóstce i na awku i innych rzeczy.
O, coś tu.
No i tak naprawdę dzięki temu było mało oszustów i gildia była zgrana.
Dobra, to może wymieńcie teraz y, jakąś gildię, którą szanujecie i możecie przy okazji powiedzieć za co, o ile taka jest.
Jedyną gildię, którą szanujemy, jest tą gildia Lawa. Yy, z tego powodu, iż gdyż ponieważ lider jest jeden ten sam, jest to naprawdę bardzo dobry lider i bardzo dużą ekipę trzyma, tych samych ludzi, te same sposoby na zarządzanie, nie zmienia się w ogóle, ale najbardziej nam teraz zaimponował tym, jakie mają mechanizmy w kuboidach. Naprawdę to jest, rzecz biorąc, trudne tak dla innych gildii, żeby wybudować w całym kuboidzie mechanizmy, jakie oni posiadają. Tak naprawdę to za to ich najbardziej szanuję, bo żeby te chęci, jakie oni mają i zgranie, jakie oni chłopaki prowadzą, to naprawdę jest mega. Jest mega naprawdę, bo, ponieważ no nie każda gildia tego potrafi, prawda? A my, my jesteśmy leniwą gildią i naprawdę mamy to wszystko w dupie, a jeżeli im się chce, to naprawdę szanujemy ich za to i jest okej.
Czyli mówisz, że tutaj mechanizmy mają grube, tak?
No, w sumie te obronne, co teraz tam mieli w ogóle, to naprawdę fajna, fajna rzecz. Fajna rzecz, która nie jest dla wszystkich w sumie potrzebna, ale jak na taką gildię, którą każdy chce ją przebić, no to w sumie łapka w górę, naprawdę.
Mhm. Czyli według was najtrudniej się wbić do lawy, tak? Z całego serwera?
No i role, z tego co widziałem. Nie przebijałem osobiście, ale rozmową kilkunastu liderów, naprawdę, to, to role i lawę tak mi najbardziej, to była największa chyba mieli wojnę na tym edycji, więc po informacjach, rzecz biorąc, mówię tutaj o lawie i rolach.
Role też. Mhm. No to może w takim razie w drugą stronę, do jakiej gildii najłatwiej by wam się wbijało? Znaczy, do jakiej gildii najłatwiej wam się wbijało w sumie?
Wbijało.
Wbijało.
Najłatwiej to w gildii nam się bijało Twixy, prawda chłopaki?
Do, do swojej własnej.
Twixy, prawda?
Twixy.
Tak, no Twixy, no najbardziej to się nam się najszybciej, najsprawniej nam poszło z Twixami.
Najszybciej, najprościej. Byli koło nas, było łatwo.
Była gildia versus gildia, bez
Bez problemu, tak?
Tak, bezproblemowo.
problemu, szybko, piętnaście, piętnaście minut.
Ale najłatwiej by nam się wbiło do X-Ray.
Najbardziej nas zasmuciło to, że przebiliśmy tą gildię, podbiliśmy ją i ona zakończyła edycję, na bardzo nam się smutno zrobiło.
Mhm.
E, I byliśmy źli na nich, ponieważ zmienili serwer. Zmienili serwer i to naprawdę było przykre, ponieważ za, przy jednym po-, podbiciu serca chłopaki zrezygnowali z gry, a naprawdę są zgraną ekipą, naprawdę są zgraną ekipą i nie wal-, znaczy było bardzo mało osób na taką wielką gildię.
Nie walczyli, tak?
Bardzo odpuścili walkę.
Mhm. Czyli, czyli tutaj z aktywnością problem był.
Tak, ponieważ lider najprawdopodobniej nie chciał z nimi, e, nie chciał z nami rywalizować, po prostu każdy się posłuchał lidera, te osoby, które zostały na tym serwerze, próbowały ratować serce.
No, no to słabo.
E, my jako gildia versus gildia, nas było około dwudziestu, a ich zostało na serwerze, e, z osiem dziesięć osób, z tego co pięć osób broniło łukami, e, serce i naprawdę z-, jak te pięć osób strzelało w nas łukami, to naprawdę było ciężko rozkopać te serduszko. To było super, w sumie w pięć osób bronili serce, nas dwudziestu w sumie było naprawdę okej, ale zasmuciło nas to, że po podbiciu chłopaki przestali grać.
Mhm. Mhm.
No ja chciałbym jeszcze pozdrowić gildię C D M i Piwo, która nam czasami pomagała w przebijaniu i bronieniu się.
No i oraz Hole.
No i Hole oczywiście, które tam z nami przebijały Twixy i inne gildie.
Dobrze, a jeszcze zapytam, mm, jak u was wy- wygląda sprawa z podziałem? W sensie wy na przykład, tak, podział ról, y, wy macie tam jakieś osoby atakujące, że ktoś tam broni kuboidy na przykład, ktoś atakuje, czy, czy raczej to...
Ról? Mm, tak, było tak. Było tak, e, rozporządzone kiedyś, jak miałem, e, dwieście osób, kiedyś, a teraz powiem, e, kiedyś było tak, mieliśmy grupę A, B, C, D.
Mhm.
Wyglądało to tak, że grupa A broniła powierzchnię nad kuboidem, do której się wbijaliśmy.
Mhm.
Grupa B była od armat, to była składająca się gildia, e, ekipa z piętnastu osób, grupa A była z trzydzieści, e, grupa, e, C była taka pół na pół, powierzchnia i ziemia, w sensie, że jakby się wbili, to już by było połowa i u góry. Każdy był rozporządzony na innym kanale, a grupa D to był taka defensywna ekipa, która naprawdę klepała się u góry. Gdy dostała cynka, wszyscy automatycznie zostawiali wroga, nawet jeśli miał, został bez żadnych itemów do przeżycia, zostawiali tego wroga i naprawdę wszyscy lecieli do jednej osoby. Wtedy nie było jeszcze wtedy pomoc, y, na czacie, nie było wtedy żadnych, y, informacji, tylko trzeba było podać tylko kordy na szybko, raz tylko powiedzieć lub napisać i wszystkie osoby naprawdę leciały.
Mhm.
Dzisiaj, dzisiaj jak to wygląda? Wygląda to tak, że z czterdziestu osób naprawdę potrafi się zrobić podział ról. Ja osobiście zarządzam wszystkim, wykopaniem typu fosy, designu, wymierzenia, kto ma budować design, e, żółwia, platformę. I są to osoby typu Marcin, którego serdecznie pozdrawiam, który wybudował na przykład tą świątynię, <laughs> świątynię, co to jest, w ciągu, nie wiem, krótkiego czasu.
Darcie mordy. Ateny. Olimp.
Jest naprawdę Szybka osoba co do, bo naprawdę trzeba, ja piszę do niej w piętnaście minut, on myśli w głowie piętnaście minut, a w dwadzieścia wybuduje, prawda? Tutaj pozdrawiam swojego zastępcę e, e, zarządu Mistrala, który naprawdę, e, jeśli przyciśnie się go do dupy i go gracze zjadą, to potrafi naprawdę przydzielić rolę co do kopania fosy, kto kopie design, a kto buduje. Gangsta jest tą osobą tak naprawdę jedną z najbardziej toksycznych chyba osób z całej gildii, która, em, która jak się nie wydrze, to nikt nic nie zrobi. To jest osoba do krzyku. On tylko po prostu krzyczy. On krzyczy i on zarządza, tak?
Tak, Bocian.
Tak było.
<laughs> Ja tutaj najbardziej też chciałem pozdrowić tutaj małego powstańca. To jest naprawdę, to jest mój pupil. <laughs> Można prawda powiedzieć.
Zamknij mordę.
Jest osobą naprawdę zgraną. O, ja mu po prostu nie trzeba mówić, mówić.
Piesek.
Naprawdę gildii nie trzeba powiedzieć dwa razy. Raz powie się osobie, które e, naprawdę zastanowią się dwa razy, zanim coś powiedzą, a zrobią to, tak? E, zawsze co do podziału ról, zrobimy sobie zbiórkę na TeamSpeaku tydzień przed czasem i omawiamy sobie plan, co komu nie pasuje, jakie mamy zrobić zmiany, czy kogoś dodajemy do liderówki, czy usuwamy. Jeśli coś komuś nie pasuje, po prostu rozmawiamy o tym.
Tak. No i tyle.
Dobra, to może wymieńcie mi teraz e, gildie, których nie szanujecie i dlaczego ich nie szanujecie?
No to powiedzmy tak, jedną z, najwię- z największych gildii, których naprawdę nie szanujemy i to jest w sumie jedyna gildia, której na, bardzo no, no, naprawdę nie szanujemy, to jest gildia X-Ray. I teraz to może Bocia dokończy o tym konflikcie.
Konflikt rozpoczął się z dwa tysiące szesnastego roku do dzisiaj, od kiedy mm, aktualny lider X-Ray Moran został dodany przeze mnie do mojej gildii, dostał się do zarządu zgonów i największy konflikt wyszedł z tego powodu, gdzie ja w młodym wieku nie miałem zbytnio dużo czasu e, poświęcać na grę. On wykorzystał to i po prostu zabrał mi z prawie z dwustu osób praktycznie trzy czwarte gildii z tego, co zrobił sobie X-Raye, gdzie z tego wyszło później następnie X-Ray i Zgon i naprawdę nie szanujemy tej gildii z tego powodu, że po pierwsze nie potrafią powiedzieć prawdy, nie potrafią zrobić jednej, a prawdziwej i pożytecznej rzeczy i wyszło to wszystko z tego powodu, że lider gildii X-Ray nie szanuje jakby swojego tagu, tylko podpina się pod nasz i to naprawdę boli, bo ta osoba naprawdę nie rozumie, co do się do niej mówi, blokuje na każdych mediach społecznościowych, robi konflikty, a tak naprawdę daje bzdury dla innych graczy, ponieważ to nie jest prawda. Prawda jest taka, że teraz powiem wszystkim, pan Mo- Moran nigdy, ale przenigdy nie był liderem gildii Zgon. Tak, nigdy nie był liderem gildii Zgon. Był w zarządzie Zgonów, ale nigdy, przenigdy nie został liderem. I tak naprawdę Moran jest tylko liderem X-Ray, a nie żadnych Zgonów i pisze na mediach, że X-Ray i Zgony to jest jedna ro- wielka rodzina, rzecz biorąc. To jest jedyna gildia, której naprawdę nie szanujemy.
Mhm.
Nie ma innej, tak naprawdę chamskiej i chamskiej i, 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 i gildii.
Ogólnie w każdym odcinku zadajemy gildiom pytanie też, do jakiej gildii, znaczy z jaką gildią nie chcielibyście mieć sojuszu, ale tutaj chyba w takim razie odpowiedź znamy, co?
Tak, tak. No jest to gildia X-Ray. <laughs> Nie ma innej.
Dobra, to w takim razie jakie macie plany na przyszłość?
Plany są zmieniane. Mm, Naprawdę żyjemy.
Tak naprawdę wszystko to jest spontan, no i no jak wyjdzie, tak wyjdzie.
Czyli,
Jak na razie się trzymamy i
czyli po prostu nie macie planów, tak?
nie mamy.
Nie mamy planów, nie.
Zrobić stałą ekipę.
O, Jak, jak, jak ekipa jest cały czas, e, trzyma się w kupie i e, przez tyle lat było cały czas na spontanie, zero planów, no to naprawdę nie, nie warto nic dodawać ani tego, bo to może wpłynąć źle, a czasem dobrze, więc po prostu lecimy na spontanie cały czas.
Mhm, dobra, no to będziemy w takim razie kończyć. Wy macie jakieś tam media społecznościowe? Jakieś, jakiegoś YouTube'a, Facebooka?
Tak, mamy media społecznościowe typu e, kanał na YouTube Gildia ZGON, swoją stronę internetową gildia zgon kropka p l, jak i fanpage. Po wpisaniu Gildia ZGON też wyskoczy nasz fanpage.
Mhm. Dobra, to będziecie mieć wszystko w opisie. Chcecie coś jeszcze od siebie powiedzieć, czy, czy kończymy?
No w sumie to jebać X-Ray.
Dobra, więc w tym odcinku to na tyle. Dziękujemy Gildii ZGON za wywiad i w takim razie widzimy się w kolejnych. Siema.
Dziękujemy za udział.
Ten ostatni smutny moment chciałbym dedykować oczywiście <clears throat> wszystkim poległym gildiom i moim ludziom w Afga- Afganistanie. Słuchajcie tego i proszę o chwilę smutku i rozpaczy. Dziękuję.